Panią dyrektor, szanowne grono pedagogiczne i Was, koleżanki i koledzy, na uroczystości z okazji 93. rocznicy odzyskania przez nasz kraj niepodległości. 11 listopada to symbol walki o wolność i symbol zwycięstwa. Dziś oddajemy szacunek wszystkim Polakom, którzy swym życiem i śmiercią przyczynili się do tego święta.
A wcale nie dodałeś nic od siebie?
Właśnie, co to za wojny i gdzie jest ta wojna?
Przecież mówię, że będzie. Głowa w tym spokojna.
Choć dzielna wasza walka, jednak już zbyt długa, na polach kwitnie zboże, kto sięgnie do pługa, kto zbuduje na nowo. Walczyły już syny, lecz to, co zdobyliśmy, czas podnieść z ruiny. Czas zasiać nowe kwiaty, gdzie dawniej ugory, krwią powstańców zroszone, zdeptane zabory. Lecz tę pamięć czcić musi każde polskie dziecię, z krwi i poświęceniem rosło to kwiecie.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, wojenko, wojenko.